Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Mamy dziewiątą zero cztery już, więc czas najwyższy zacząć dzisiejsze rynkowe espresso. Witam serdecznie. Z tej strony Adam Korecki. Zaczynamy dzisiejszy, dzisiejszy briefing. Proszę Państwa, na początek jak zwykle, e, na początek jak zwykle dane makro. E, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, on nie jest zbyt obfity w dane makroekonomiczne. Dziś mamy bardzo dużo, ale nie są to jakieś pierwszorzędne dane, nie, nie są to ceno, mocno cenotwórcze dane, są to indeksy P M I dla usług i to są już odczyty finalne. Wstępnie już mieliśmy na, w nocy, a w zasadzie nad ranem, indeksy P M I dla usług z Chin i tu chciałbym zwrócić na niego uwagę, ponieważ wyszedł zaskakująco dobrze, pięćdziesiąt dwa i sześć przy oczekiwaniach pięćdziesiąt cztery i ostatnim odczycie pięćdziesiąt sześć. Poza tym szereg odczytów P M I ze strefy euro, znaczy z krajów europejskich, Hiszpania, Francja, Niemcy, oczywiście cała strefa euro, Wielka, później Wielka Brytania. Dane z U S A, P P I ze strefy euro, ale to dane czerwcowe nieistotne. Jeżeli chodzi o dane z U S A, to najważniejsze dane są o szesnastej, bo jest to raport I S M dla usług. Raport, raport I S M, czyli właśnie taki raport przygotowany, taki odpowiednik P M I.
przygotowany właśnie przez Instytut Supply Management i obrazuje zmiany ogólnej aktywności tego segmentu, czyli segmentu usług w Stanach Zjednoczonych. Tam oczekuje się, iż I S M dla usług wyjdzie na poziomie pięćdziesiąt jeden i pół. Tu dopiero jakieś spadki poniżej pięćdziesięciu mogłyby rzeczywiście wpłynąć istotnie na, na, na ceny. Poza tym mamy jeszcze bilans, bilans handlu zagranicznego. Oczekuje się, że kolejny miesiąc z rzędu spadnie deficyt w handlu zagranicznym, tym razem z siedemdziesięciu jeden na sześćdziesiąt jeden i będzie to efekt, no myślę, że przede wszystkim mniejszego, mniejszego importu. Przypomnę, w zasadzie cały od końcówki dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do marca bieżącego roku ten deficyt bardzo mocno rósł na skutek zwiększonych zakupów w obawie przed cłami i on rósł mniej więcej tak z poziomu siedemdziesięciu, siedemdziesięciu kilku miliardów dolarów miesięcznie do poziomu aż stu trzydziestu ośmiu miliardów w marcu. No i teraz od dwóch miesięcy już zdecydowanie się tu ustabilizował w okolicy między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt miliardów. Jeżeli chodzi o wyniki spółek, to dziś mam, mam warto zwrócić uwagę na Pfizera, producenta procesorów A M D oraz Caterpillar. No dobrze. A co, co na rynkach? Przypomnę, ubiegły tydzień to ma, mieliśmy Fed oraz payrolle. No i po tych payrollach rynek zmienił swoje nastawienie, jeżeli chodzi o stopy procentowe. Obecnie <clears throat> w zasadzie rynki wyceniają trzy obniżki w tym roku, przy czym dwie, dwie są prawie że pewne. <clears throat> Pierwsza we wrześniu o dwadzieścia pięć punktów bazowych i kolejna później w październiku albo grudniu. Przy czym no, pojawiają się głosy między innymi Goldman Sachsa, analityków Goldman Sachsa, którzy sugerują, że w przypadku dalszego słabnięcia na rynku pracy, a przypomnę, te dane były bardzo słabe, będziemy być może świadkami nawet cięcia pięćdziesięciopunktowego już we wrześniu. Tu powiem truizm, który, który wydaje się oczywisty, ale nadchodzące dane, na, na nadchodzące dane przede wszystkim z rynku pracy rynek może dość istotnie reagować i mam tu na myśli nie tylko payrolle, które jeszcze poznamy przed Fedem, ale również cotygodniowe joblessy. One również mogą tu wpływać na wyceny obniżki stóp procentowych przez Fed.
No dobrze, i jak się zachowywał dolar wczoraj i dziś jak się zachowuje po tym, po tych piątkowych turbulencjach? Korekta, ale bardzo słaba. Wygląda to troszeczkę tak, jakby euro-dolar przygotowywał się do kolejnego ruchu w górę w kierunku jeden siedemnaście sześćdziesiąt, jeden siedemnaście osiemdziesiąt. Wsparciem mamy, wsparcie to jest poziom mniej więcej jeden piętnaście dwadzieścia, jeden piętnaście piętnaście, czyli to jest taki lokalny minimum z piątku. Opór jeden szesnaście. No i tu wyjście powyżej jeden szesnaście powinno otworzyć drogę do kontynuacji ruchu wzrostowego w kierunku najpierw jeden siedemnaście, a później jeden siedemnaście osiemdziesiąt. Wydaje się, że sentyment obecnie będzie prowzrostowy na eurodolarze, a korekta, która, z którą mieliśmy do czynienia na rynku euro-dolara, która trwała od, równo od pierwszego lipca do piątku, pierwszego sierpnia, czyli równo miesiąc, chyba się zakończyła. Oczywiście na rynku nigdy nie jest tak, że można na sto procent coś powiedzieć, ale rzeczywiście wygląda to, wygląda to dość, dość ładnie. Wszelkie stop lossy dla, dla długich pozycji w przypadku rynku euro-dolara powinny być pod piątkowymi, pod piątkowymi minimami i naprawdę na tą chwilę wydaje się, że no, przynajmniej w tym tygodniu to mało co jest w stanie ruszyć rynkiem na tyle mocno, żeby dołki z piątku na eurodolarze zostały wybite. Także raczej prowzrostowo. Zerknijmy na, na kabla. No, tu sytuacja jest troszeczkę gorsza, bo przypomnę, mieliśmy formację R G R-a, wybicie, teraz coś w rodzaju ruchu powrotnego. W czwartek mamy Bank Anglii. Jest to jedyny taki duży, duże wydarzenie w tym tygodniu, jeżeli chodzi o banki centralne. I tak naprawdę jeżeli chodzi o kabla, to dopóty, dopóki G B P U S D nie wróci powyżej jeden trzydzieści cztery, to trudno będzie mówić tu o powrocie do trendu wzrostowego, więc tu na tą chwilę raczej perspektywa jest um, słabsza w porównaniu do euro-dolara. Natomiast być może, że też mamy takie A, B, C, po którym, po którym kabel wróci do, do wzrostów. Tu też przypomnę, ten, ta korekta zakończyła się idealnie na trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent całej fali wzrostowej.
A, A jest równy C w zasadzie. I tu, e, tu rzeczywiście brakuje troszeczkę chyba takiego triggera, takiego impulsu, który by sprawił, że kurs wyjdzie powyżej jeden trzydzieści cztery i powrócimy do trendu wzrostowego. W dłuższym terminie ja e, raczej nie zmieniam zdania. Myślę, że poziomem docelowym dla, dla kabla jest poziom jeden czterdzieści dwa do zrobienia, myślę, że jeszcze w tym roku. E, natomiast tu, tu też patrząc jeszcze w dłuższym terminie, na wykresie takim bardzo długoterminowym, czyli powiedzmy wykres tygodniowy, to proszę zwrócić uwagę, że mamy taki ruch powrotny, tak, to co było w ubiegłym tygodniu. Ale póki co na dziś, najbliższe dni, no to ten pewnie do, do Banku Anglii kabel będzie troszeczkę słabszy. Zerknijmy jeszcze na Nowozelandczyka, który N Z D U S D, który konsoliduje się już w zasadzie od, od kwietnia pomiędzy poziomem zero pięćdziesiąt osiem a zero sześćdziesiąt jeden. Pierwsze podejście pod linię trendu nieudane, teraz mieliśmy testowanie wsparcia. Myślę, że jeszcze Nowozelandczyk raz podejdzie pod zero sześćdziesiąt jeden, więc umiarkowanie pozytywnie. A co na złotówce? Dolar złoty po spadkach z ubiegłego tygodnia, przypomnę, w piątek takie mocne odejście z trzy siedemdziesiąt pięć na trzy sześćdziesiąt osiem. Mamy jeszcze raz próbę podchodzenia wyżej, ale wydaje mi się, że, że ciężko będzie dolar złoty wyjść w tej chwili powyżej trzy, tu trzy siedemdziesiąt osiem, trzy siedemdziesiąt sześć już nawet, bo to są te szczyty piątkowe. Pierwszy opór trzy siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt, jest to połowa świeczki piątkowej, potem trzy siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt. No tu przy eurozłotym, który w zasadzie traci zmienność, jest w konsolidacji pomiędzy cztery dwadzieścia sześć a cztery dwadzieścia osiem pięćdziesiąt siedemdziesiąt, no to przy stabilnym eurozłotym rosnący eurodolar będzie powodował po prostu spadki na, na dolar, dolar złoty. Natomiast też myślę, że nie powinniśmy na razie przebijać poziomu trzy sześćdziesiąt. Ten poziom też na razie jest raczej niezagrożony. Czyli podsumowując, w przypadku złotego stabilizacja euro-złotego oraz lekkie umocnienie złotego w stosunku do dolara, bardziej wynikające z, ze słabszego dolara w kierunku powiedzmy trzy sześćdziesiąt sześć, trzy sześćdziesiąt pięć.
Korekta techniczna cały czas jest kontynuowana na Bitcoinie. Tak to wygląda na wykresie dziennym. Widzimy, że po tym jak Bitcoin zrealizował, osiągnął nowe A T H sto dwadzieścia trzy tysiące dolarów czternastego lipca, cały czas pozostajemy w korekcie. Ona jest bardzo słaba, taka bardzo um, łagodna z jednej strony, bo spadki nie są duże, ale z drugiej strony ceny nie mają siły wyjść na, na wyższe poziomy i w związku z tym ona jeszcze może się przedłużyć. I wydaje się, że obecnie takim dość dobrym poziomem do podbierania długich pozycji to są poziomy sto dziesięć do sto dwanaście tysięcy. sto dziesięć tysięcy trzysta to jest średnia pięćdziesiąt pięć, sto dwanaście tysięcy to są takie lokalne, takie szczyty, które były w maju nowym A T H. I tu ta przestrzeń to jest, wydaje się, do, dość dobry poziom do podbierania longów. Na razie nie ma zagrożenia dla trendu wzrostowego na Bitcoinie. Pozostajemy cały czas w trendzie wzrostowym i kwestią czasu pozostaje, kiedy zaatakujemy ponownie sto dwadzieścia trzy tysiące. Natomiast Ethereum wczoraj zrealizowało bardzo dobry, mieliśmy wzrosty z trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt na trzy tysiące siedemset dwadzieścia. Dziś się lekko cofamy. Pierwsze wsparcie trzy tysiące sześćset, kolejne trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt, czyli dołu. Tu ta korekta może trwać troszeczkę dłużej, bo przypomnę, w przypadku Ethereum przed nami dwa silne opory. czterysta to są szczyty z grudnia ubiegłego roku i z marca ubiegłego roku, a potem to są szczyty A T H przy poziomie pięciu, prawie pięciu tysięcy dolarów. Czyli korekta jeszcze na Ethereum, ona, ona myślę, że jeszcze chwilę może potrwać. Przejdźmy teraz do ropy. Ten ry-, rynek ropy troszeczkę się zrobił ciekawszy z punktu widzenia przynajmniej newsów płynących z rynku, bo mamy, przypomnę, z jednej strony w weekend OPEC ściął, ściął wydobycie znowuż, a z drugiej strony mamy tarcia na linii Indie-U S A, gdzie, gdzie Stany Zjednoczone i administracja Białego Domu zaczynają naciskać bardzo mocno na Indie, które od ponad dwóch lat kupują ropę z tak zwanych floty cieni, rosyjską ropę, używając do tego tak zwanej floty cieni, czyli statków pod różnymi banderami, które importują ropę z Rosji do, przede wszystkim do Indii. Na, pod koniec ubiegłego tygodnia pojawiły się informacje, że część rafinerii rosy-, indyjskich nie chce kupować już tej ropy, bojąc się zaporowych stawek celnych wprowadzonych przez administrację Białego Domu, który, która ta administracja grozi stuprocentowymi cłami. Dzisiaj, wczoraj pojawiły się informacje, że jednak e, ustami premiera Modiego, że, że Indie zamierzają dalej kupować, więc mamy dość napiętą sytuację. Niewątpliwie e, dalsze, e, dalsze zakupy e, ropy indyjskiej przez, przez Indie utrzymywałyby raczej na ropie status quo, natomiast no, gdyby Indie w końcu jednak zrezygnowały z zakupu, to troszeczkę zaostrzyłoby to sytuację w tym sensie, że zmniejszyło podaż, a zwiększyło popyt na rynku międzynarodowym i to z pewnością pomogłoby utrzymać cenę ropy w okolicy sześćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu ośmiu dolarów. Na tą chwilę ten wspomniany przed chwilą przedział wahań, no tą górną granicę można lekko tam podwyższyć na siedemdziesiąt nawet i obowiązuje to już od wielu tygodni, bo co najmniej sześciu. No niemniej jednak wydaje się, że kwestią czasu pozostaje, jak ropa jednak przebije wsparcie w okolicy sześćdziesięciu czterech i pół do sześćdziesięciu pięciu dolarów. To jest to wsparcie. No i przebicie tego wsparcia oznaczałoby zejście mniej więcej dziesięć dolarów niżej, czyli na poziomie pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt pięć dolarów. Widzimy, że tu pod koniec ubiegłego tygodnia, czy generalnie w ubiegłym tygodniu mieliśmy próbę wyjścia wyżej, nieudaną, podejście na chwilę siedemdziesiąt pięćdziesiąt i znowuż, i znowuż do dołu. To wyjście właśnie było spowodowane między innymi informacjami o zaprzestaniu zakupów ropy przez Indię. To się nie sprawdziło, plus jeszcze te cięcia wydobycia. Z perspektywy informacji, z perspektywy analizy technicznej preferowałbym raczej pozycje krótkie. Kwestią czasu wydaje się przebicie poziomu sześćdziesiąt, wsparcia sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt cztery dolary. Zerknijmy jeszcze na rynek złota, który wydaje się w lekkim zawieszeniu nie tylko od początku kwietnia, czyli od szczytu na poziomie trzy tysiące pięćset dziesięć dolarów, który to szczyt był ustanowiony dwudziestego drugiego kwietnia, ale również w krótszej perspektywie, bo wzrost prawdopodobieństwa cięcia stóp procentowych przez Fed i silne spadki rentowności obligacji dwuletnich w ubiegłym tygodniu, przede wszystkim w piątek, sprawiły, że końcówka tygodnia dla złota była bardzo dobra i obecnie złoto zmaga się z spadkową linią trendu. Ja zaznaczyłem to tymi czerwonymi strzałkami.
Przebicie poziomów szczytu z, z, z lipca plus tej linii trendu, czyli jakieś trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dolarów. Być może, czy to nie jest, nie można być tego pewnym, ale być może zakończy ten trend boczny i doprowadzi do ataku na trzy tysiące pięćset dziesięć dolarów, czyli na szczyt A T H. Wyjście na nowe A T H pozwoliłoby wykreować złotu nową falę wzrostową, ale tak jak mówię, planem minimum jest wybicie tu trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dolarów. Wydaje mi się, że jeszcze w tym tygodniu powinniśmy być świadkami takiego, takiego ataku. Niemniej jednak długoterminowo cały czas trend wzrostowy, krótko i średnioterminowo trend boczny ze wskazaniem na przebicie. I jeszcze chciałbym pokazać, powiedzieć kilka słów, ale dosłownie w telegraficznym skrócie na temat towarów, ale sypkich, czyli grainsów, pszenica i soja. Coraz słabiej jest na tych rynkach i obecnie pszenica łamie wsparcie w okolicy pięćset dwudziestu do pięciuset dziesięciu dolarów. Tak to wygląda na wykresie dziennym. I jesteśmy o krok od przełamania tu wsparcia na pięćset dolarów, co mogłoby tu doprowadzić do tąpnięcia dość silnego, bo proszę zwrócić uwagę, pszenica w zasadzie od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku porusza się w takim trójkącie spadkowym, a od roku już tu w takim węższym trendzie między pięćset dwadzieścia a sześćset dwadzieścia. Przełamanie tej grubej zielonej linii może dać przyczynek do zejścia tu w kierunku czterystu dwudziestu do czterystu trzydziestu dolarów. Natomiast soja też mniej więcej pokrywa się sytuacja z pszenicą, bo, bo jest to niewątpliwie substytut, jeżeli chodzi o pszenicę, przynajmniej w zakresie karmy dla zwierząt. I tu mamy też wąski trend boczny od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dziewięćset pięćdziesiąt jeden od dołu i tysiąc siedemdziesiąt trzy od góry. I jednocześnie przy wzrostowej linii trendu. Wybicie tu tej linii da prawdopodobnie rozpoczęcie, czy wygeneruje rozpoczęcie nowej fali spadkowej tu do poziomu mniej więcej osiem, osiemset dwadzieścia, osiemset, równo osiemset dolarów.
No dobrze, a teraz przejdźmy do bardzo ciekawych rynków akcyjnych. Bardzo udana wczorajsza sesja. Amerykanie dość szybko zapomnieli o bardzo słabych payrollach. Pierwsze skrzypce zaczęły grać nadzieję na większe cięcia stóp procentowych i wczoraj Wall Street mocno odbijała od jeden trzydzieści cztery na Dow Jonesie do jeden osiemdziesiąt siedem na Nasdaqu. Natomiast moim zdaniem to nie zmienia jeszcze tu zasadniczo takiego negatywnego impaktu, który mieliśmy do czynienia w czwartek i w piątek. Po pierwsze, wczorajszy wzrost na wyraźnie niższych obrotach niż te dwa dni spadków. Po drugie, żeby można było mówić o kontynuacji ruchu wzrostowego, konieczne jest wybicie dwudziestu czterech tysięcy na Nasdaqu, a w przypadku S and P cztery, sześć i pół tysiąca. Te wczorajsza sesja rzeczywiście zniosła prawie w stu procentach piątkowe spadki, ale to jeszcze nie jest to, co to nie jest jeszcze taki warunek konieczny i niezbędny, który wyczerpuje już tu tą korektę i już wracamy teraz do wzrostów. Moim zdaniem jeszcze jest zbyt wcześnie, żeby o tym mówić. I bardziej byłbym tu skłonny powiedzieć, że zbliżymy się tu do szczytu, ale go nie pokonamy. I raczej byłbym ostrożny. Przede wszystkim patrzę na, na skalę wzrostu oraz na obroty, które wyraźnie spadają przy wzrostach, co naprawdę nie jest dobrym sygnałem. Także na razie nie pozostaje nic innego jak w przypadku S and P dać tu range trading dwa tysiące, sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt do sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt, a dla Nasdaqa dwadzieścia dwa osiemset do dwadzieścia trzy sześćset, dwadzieścia trzy siedemset. Tak to, tak to wygląda. Troszeczkę lepiej wyglądają indeksy europejskie. Tu chciałbym zwrócić na dwa. Indeks hiszpański. Indeks hiszpański w zasadzie zniósł osiemdziesiąt procent wcześniejszych spadków. Tu mamy najpierw ten piątek silny spadek, a później od razu wzrost. I I B E X jest w tej chwili o krok od wyjścia na nowe O T H. Zostało mu tam ledwo dwieście punktów, co nie jest dużą wartością, dużą, dużym wzrostem. I myślę, że jeszcze w tym tygodniu będzie podjęta próba ataku na czternaście, czternaście sześćset. I równie dobrze wygląda też brytyjski F T S E, który jest też w trendzie bocznym dziewięć tysięcy od dołu i dziewięć tysięcy dwieście od góry. No ale zostało nam tu czterdzieści punktów do wyjścia na nowe szczyty. Więc tu też można by oczekiwać, że po wyjściu na nowe, na nowe szczyty powinniśmy kontynuować ruch wzrostowy w kierunku dziewięciu i pół tysiąca na brytyjskim F T S E. Jeżeli chodzi o spółki, to chciałbym zwrócić uwagę na dwie spółeczki. Pierwszy I B M, pionier rynku komputerowego w Stanach. Obecnie firma już dość mocno gdzieś tam zmieniła branżę, ale cały czas jest w technologii. No i tu ostatnie trzy tygodnie, cztery tygodnie to dość spore spadki i zbliżamy się do wsparcia w okolicy linii trendu wzrostowego i jednocześnie dolnego ograniczenia kanału. Tak wygląda to na wykresie tygodniowym, a tak to wygląda na wykresie dziennym, gdzie testujemy również średnią pięćdziesiąt pięć. To, co chcę tu przekazać, to jest to, że jesteśmy przy wsparciu i przy w miarę krótkim stop lossie można popróbować um, jakichś longów, przy czym nie mówię, że to ma być teraz, tak? Tu też wsparciami, kolejnymi wsparciami są dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści cztery, tu mamy średnią pięćdziesiąt pięć. No jeżeli by to wsparcie zadziałało, no to, to możemy wtedy oczekiwać próby zamknięcia luki bessy tu pomiędzy dwieście sześćdziesiąt sześć a dwieście osiemdziesiąt. Więc zobaczyłbym, jak to dziś się zachowuje. I ostatnia spółeczka i ostatni wykres na dziś to jest Amazon. Pomimo tego, że Amazon w piątek spadł osiem procent po słabych wynikach, a wczoraj mieliśmy sesję wzrostową, mocno wzrostową, bo prawie dwa procent na Nasdaqu, to Amazon dalej spada. Wczoraj spadek jeden przecinek czterdzieści cztery, co wskazuje na dużą siłę podaży. No i niestety te wskazania są w tej chwili negatywne. I no jeżeli się tu nic nie zmieni, jeżeli się nie zmieni sentyment na rynku Amazona, to prawdopodobnie wkrótce będziemy świadkami testowania najpierw dwustu dolarów, a potem luki hossy, która została wyrysowana po wynikach z pierwszego kwartału tu, ten, ten poziom. Skoro przy, po spadku o dziesięć procent jednej z większych spółek na, na N Y S E i wzrostowej sesji ceny nie były w stanie wczoraj odbić, to myślę, że jeszcze przed nami pogłębienie tych spadków i przetestowanie poziomu dwustu dolarów. Też myślę, że jeszcze w tym tygodniu. Na dzień dzisiejszy bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia jeszcze raz w tym tygodniu, w czwartek. Dziękuję.